Tego się spodziewamy. Mid lane, Syndra w Ryza. To nie jest kontra, ale do tego wrócimy, bo jest gankowana.
Oj, i tutaj może się zakończyć śmiercią, choć dobry flash i Ruby upada od Sakena. Te autoataczki na razie są zabójcze.
Coś takiego. I myślę, że tego będzie szukał Unicorns of Love. Szybki, sprawny, łatwa gotówka dla Luroxa.
Oj, biedny Ibo, ale w tym momencie pojawia się Ruby i Ruby może tutaj jeszcze dużo podziałać. Scatter the Weak dużo nie pomogło. Stormbringer od 113, a Ibo powinien tutaj zginąć razem z Rubim, ale to zabiera Huntera i zobacz Reckless z tym flashem. On nie dał tego autoataku, Ibo jeszcze przeżyje przez chwilę.
Leci rakieta, leci rakieta!
Oj, czy ona trafi? Jest bardzo blisko i nie mija się znowu z celem. Tym razem Reckless przejmuje tego fraga, ale na bocie też dzieją się czary, dzieją się cuda. Tam jest
Jeszcze nie mają skończonych mytików. Zobacz, tylko Viego skończony pierwszy przedmiot, więc podczas gdy rywale, chociażby ten podwójny Eclipse, to jest na pewno rzecz, którą warto pamiętać. Również stopwatch dostępny dla Ryza, tutaj bardzo ładne odepchnięcie, Hunter nie może się przyciągnąć, ale proszę bardzo, ma dostępny ultimate, nikt nie pomaga Dreamer Ace'owi, ten push ultimate przed śmiercią, Lurox próbuje tu znaleźć resety, lecz ten zegarek, o którym mówiłem!
Saken! Saken! On to wyciągnął samym zegarkiem, ale jeszcze Ruby podejmuje walkę. Może pora troszeczkę się uspokoić. 113 w bardzo słabym położeniu. Czy ty znajdziesz z tego wyjście? Patrz, on jeszcze wchodzi. Jest bullet time i jest kolejne zabójstwo dla Sakena.
I sypie się Unicorn.
Time i Saken wchodzący mu na plecy, to jest morderstwo. I zobaczmy jeszcze walka na górnej alei, gdzie 113 może polecieć dalej. Ma Stormbringera.
To prawda, i nadciągają posiłki Reptile tutaj z flashem, mimo wszystko to spowolnienie jest bardzo uciążliwe. Huntera za ścianę tutaj asystuje, jeszcze zatrzymuje Luroxa, by ten nie mógł pomóc swojemu supportowi. Co więcej, Lurox jest w tarapatach, próbował ratować, a sam potrzebuje ratunku. Ruby za ścianę już nie będzie mógł interweniować. Dreamer Ace upadnie i to wygląda po prostu coraz gorzej dla Unicorns of Love.
<laughs> Saken jeszcze się troszeczkę pobawił na tej górnej alei, ale patrz, Ruby, jak tyś się tu znalazł i on jeszcze nie upadnie.
O nie.
Bardzo mocny shield i to jest rampage, misie.
W late game walczysz na strzelca, musisz mieć armor, to się dokupi, ale na starcie Magic Resist i tylko dzięki temu między innymi przetrwał.
Ale tutaj Cabochard nie przeżyje, nie przeżyjesz na tylu zawodników, <clears throat> chyba że dobrze cofam to. Cabochard, no nie, jednak nie cofam. <laughs> Ktoś musiał go w końcu dojechać.
Przejścia tak naprawdę na powalczenie na tej mapie, no to byłoby wzięcie duszy. To ryzyko oddalone
Saken, Saken. <laughs> Widzisz to? 5-0.
w złocie. Zobacz, jest 18 minuta i popatrz na ekwipunek Rubiego.
No to troszeczkę słabo wygląda, ale teraz Reckless z mobą głębinową, on nie zostanie tutaj wyłapany, jeszcze dobry bullet time i umiera Dreamer Ace. Choć podchodzi pod Rubiego, Ruby jeszcze przeżywa, ale nie na długo, Huntera się wyratowuje, Reckless nie ma takiego komfortu i bo go dojeżdża, ale Saken z tyłu, z autoataków, z kilku umiejętności wyciąga Reptile'a i on ma.
Tak naprawdę nikt. I zobaczmy, czy Unicorns of Love w ogóle mogą zapuszczać się na północną ćwiartkę mapy. Już dojeżdżany tutaj raz jeszcze Dreamer Ace. Ginie po raz piąty, no tak naprawdę nie ma nic do powiedzenia. Nautilus nawet Aftershocka nie ma, by stankować takie rzeczy.
I Huntera jeszcze odcina drogę ucieczki Ruby. Mówiłem o tym, że Summonera nie będzie już na następną okazję i faktycznie z jego braku czerpie korzyści K.
Ale tutaj jest jeszcze Saken z Hunterą i czy oni wyciągną na tyle, żeby przeżyć, albo kogoś jeszcze zabrać ze sobą?
Shutdown?
Jest na to szansa. Saken, czy ty przeżyjesz? Musisz się ratować, chłopie, nie dało rady, jest shutdown. 8-1 w tym momencie Saken, czy Huntera chociaż to przeżyje? Jest Cabochard, jest 1-1-3, mogą jeszcze ciągnąć ten teamfight, ale nie, lepiej jest się wycofać, nie ryzykować stracenia. Jeszcze kolejny.
Pamiętajmy, KCorp uwielbia walczyć, nawet nie mają przewagi liczebnej. Unii lubią ryzykować i podjeżdża tu 1-1 free i smajtuje!
I ma tego smoka, drugi smok na jego konto, bullet time dobrze dorzucony, ale to w końcu wyciąga Cabochard i oni są w gazie.
Saken.
Saken od tyłu, Saken z kolejną flanką, brawa dla niego! I patrz, jak wysypały się jednorożce, one właśnie w taki sposób wyginęły.
No i proszę bardzo, wieko domknięte, KCorp idzie po Nashora i trzeba przyznać, że poślizgnęli się, stracili na...
Obejść. Zobacz, przejęcie Barona Nashora, co w tym momencie mogą zrobić? Na przykład iść środkiem, ale w międzyczasie wywali się ich support, choć teraz Rekkles musi się wycofać.
Reckless?
To było dość dziwne, dość...
Ale nadchodzi wsparcie, Dreamer Ace, jeszcze jeden autoatak i upadnie, One on Freeze w okolicy teleportuje również Ruby, ale tak naprawdę prosto pod gilotynę. Jest ten body slam od Ibo, próbują tu powalczyć, beczkę, która rozbija rywali, ale...
Nie rozumiem położenia Rekklesa i Huntery, ale nie mi to oceniać, bo patrz, jeszcze tutaj dalej teamfight trwa i Saken może jeszcze kogoś wyciągnąć. Zobacz, już jest zrootowany Gragas, jemu zostaje końcówka życia, dosłownie brzytwa, czy uda się go ubić? Udało się i Cabochard sięga dalej po zabójstwa, choć oczywiście Ruby go szybciej przy skrzyni. No cóż!
Różnice w obrażeniach, zdecydowanie. Unicorns of Love nie mają też zbytnio postaci, które by te obrażenia mogły przyjmować. I teraz, proszę bardzo, nie ma tutaj Cabochara, 5 na 4 dla Unicorns of Love, próbują walczyć.
Ta próba była dobra, ale bullet time przerwany, Explosive Casket mu to przerwał.
Jest reset?
Oj, czy uda się uciec? Nie, Saken! Troszeczkę strollowali swoją drużynę. Jest jeszcze Rekkles się z tego wyratował, ale Saken nie przeżyje. Cabochard też.
Oj, gryźć.
Oj, na 6000 jest na to szansa, ale zobacz, Ibo w tym momencie wyłapywany. No i rzeczywiście jeszcze tą czapkę odzyskają.
No ładny trzyosobowy body slam, ładny trzyosobowy explosive cask, ale...
W wieżę przeciwnika. Patrz, jak Saken agresywnie podchodzi. Saken, Saken, co ci się stało?
Saken?
Ale patrz, bullet time trafiony i on wyciąga prawie dwóch zawodników, prawie trzech i Ruby na pewno nam upadnie. Może i Reptile nie dociągnie, ale <laughs> w tym momencie mamy dokończenie gry. Rekkles wyciągnął ten ostrzał zabójczy. No i tak, spowolnienie, dojechanie oponentów, dojechanie gry i KCorp będzie się meldowało w tej BO5 z wynikiem 2-1.
I Saken nawet nie jest wariatem, to jest geniuszem. To była przynęta, którą rywale łyknęli i Rekkles trzyosobowym bullet time'em sprawia, że czas na skończenie tej gry. Ostatnio robili to w 30 minucie, teraz robią to w 28 i owszem, było dużo trollowania. Większość